Na samym starcie zostaw łapkę w górę, subskrypcję, no i 40 łapek to konkurs będzie na kanale z BGS, więc sub, łapka i róbcie to, co trzeba. Więc bez przedłużania zapraszam was do intra.
Where did you? Anything you
Siemaneczko, z tej strony lukiYt YouTube. Pytacie się, czemu dzisiaj jestem na Minecrafcie. Dziś na Minecrafcie jestem was powiadomić wam o nowym serwerze, na którym ostatnio sobie gram. Gram sobie na Survival nowym serwerze i tu mam rangę YouTube. Serdecznie zapraszam też ze mną do gry, może też odcinki może będą z Minecrafta. Ale no wiecie, gram sobie, bo mi nudy są, w BGS na razie nie ma update'ów w Roblox, więc sobie gram w Minecrafta na tym serwerze po takich nockach trochę i coś. Więc serdecznie zapraszam, IP serwera jest w linku, w opisie, serdecznie was zapraszam do zagrania ze mną. Ten, kto ma Minecrafta, a ten, kto nie ma Minecrafta, to spoko, też będzie dobrze. No wiecie, tutaj po prostu kogo chcecie pozdrowić? Kogo pozdrowić? Chcecie kogoś pozdrowić? Więc zapraszam, gramy sobie w Minecrafta, jeśli tu będzie 40 łapek, no, 40 łapek jeśli tu będzie, dokładnie, 40 łapek. Jeśli będzie 40 łapek, jeśli będzie 40 łapek, Nexius, pozdrawiam twoją mamę, jeśli tu będzie 40 łapek, zrobię konkurs z BGS i będą od razu wyniki. Więc 40 łapek i konkurs z BGS. Więc serdecznie zapraszam do gry na serwer, IP w link, IP będzie w linku, czyli w opisie inaczej serwera, wersja 1.14.4, więc serdecznie zapraszam. No, jeszcze ten serwer się rozwija strasznie, więc trzymajcie się ludziska do następnego odcinka, serdecznie zapraszam. No i trzymajcie się, cześć, może z Robloxa, bajo.